Piłkarze z Legionowa w poprzednim sezonie walczyli o awans do drugiej ligi. Gdy ta sztuka nie udała się, to z Legionovią pożegnał się trener Michał Piros, a zastąpił go Marcin Woźniak.
Do tego trenera przymiotnik nowy nie pasuje. Marcin Woźniak od lat szkolił w Legionowskiej Akademii. Teraz dostał szansę pracy z seniorami, ale swoje porządki zaczął od łatania dziur. W tym okienku transferowym z Legionovią pożegnali się między innymi jej najlepszy strzelec Szymon Wiejak oraz jej kapitan Patryk Koziara.
Szukamy zawodników e, i takich, którzy dadzą nam doświadczenie, którzy dadzą nam e, powiedzmy taką stabilizację, jeśli chodzi o, e, o spodziewany efekt ich grania, ale też szukamy takich zawodników, których, których gdzieś tam, którymi będziemy chcieli zaskoczyć, tak? Czyli takich, którzy być może u nas się rozwiną na tyle, żeby stanowić jakąś tam nową siłę.
Nowa Legionovia, ale cel ten co zwykle. Być w czubie tabeli, chociaż o awansie nikt tu głośno nie chce mówić.
Cel, jeśli chodzi o, o sezon, to dla mnie jest zdobyć trzy punkty w każdym meczu. To, co, to, co z tego wyjdzie, no to jakby pozostawiam przyszłości, że tak powiem, i sam z niecierpliwością czekam na to, jaki będzie efekt.
Pierwsze efekty poznamy w pierwszy weekend sierpnia. Na ten termin zaplanowano inauguracyjną kolejkę trzeciej ligi. W otwierającym sezon spotkaniu Legionovia podejmie Concordię Elbląg.